W sobotę odbywa się mecz z Garbarzem Zembrzyce. Rozmawiamy z trenerem Hutnika Andrzejem Paszkiewiczem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trenerze, przed meczem z Balinem mówił pan o tym, że warto by popracować nad defensywą w stałych fragmentach gry. Później wydawało się, że być może chodzi tutaj też o, o skuteczność. Co jest najważniejszym zadaniem, żeby osiągnąć ten awans?
Powtarzalność, myślę, czyli, czyli wygrywanie meczy w, w różny sposób, bo czasami wygrywa się po jednym stałym fragmencie gry, o którym pani powiedziała, a czasami jest to, jest to akcja z akcji, a, albo, albo wszystko do kupy, prawda? Także powtarzalność we wszystkich tych meczach, które zostały, czyli jedenaście meczy. No i robienie punktów w każdym.
Mhm. Ostatni mecz z Garbarzem zakończył się wynikiem dwa zero dla Hutnika. Garbarz ostatnimi czasy wygrał z Balinem, wygrał ze Spójnią. Jak zapatruje się pan na ten nadchodzący mecz?
Myślę, że normalnie jest to, jest to przeciwnik w naszym zasięgu. Co prawda odrobinę się tam wzmocnił dwoma, trzema zawodnikami doświadczonymi. No ale mamy mocny zespół. Jeżeli odzyskamy pewność siebie, odzyskamy swój rytm, który gdzieś tam się z różnych przyczyn troszeczkę zagubił, no to myślę, że będzie dobrze.
A co z Szewczykiem, z jego zdrowiem i co z Białkowskim?
Z Cichym, tak?
A, tak, przepraszam bardzo.
Dawid wznowił teraz treningi od, od początku tygodnia. Lekarz już zezwolił mu na wejście w takie normalne obroty, a więc wszystko wygląda, że jest już w porządku po tej operacji. Jeżeli chodzi o Łukasza, no to bardzo, bardzo podobna sytuacja. Też już ma przyzwolenie na to, żeby, żeby wejść w normalne, mocne obciążenia. No i zobaczymy, jak te mięśnie no, po urazie będą reagować, ale jestem dobrej myśli.
Kiedy zobaczymy na boisku Kusaka? Jest taka szansa dla niego w najbliższych meczach?
Oczywiście, że jest. Mam dwóch równorzędnych bramkarzy. Do tej pory stawiałem na jednego. Zobaczymy, może to się zmieni. Ciężka jest decyzja, jeżeli ma się aż tak, tak dobrze prezentujących się zawodników. No ale wiadomo, w, w pierwszym składzie jest tylko miejsce dla jednego, a więc do tej pory stawiałem akurat na Stępniowskiego. Zobaczymy, może niedługo się pojawi Kusak.
Dziękujemy bardzo. Dla H T V Agata Marzec.